Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was wszystkich idących za Chrystusem śladami naszego Mesjasza, odkrywający prawdę o Nim, o której głoszą Ewangelię. Dzisiaj w sposób szczególny zatrzymujemy się nad fragmentem z Ewangelii Świętego Łukasza z początku rozdziału 8. Wczoraj słyszeliśmy o wspaniałej scenie w domu Szymona Faryzeusza, gdzie Chrystus głosi katechezę o kobiecie grzesznej, która obmywa jego stopy łzami, własnymi włosami je ociera. I dalej ewangelista Łukasz przechodzi do zupełnie innej sceny. Widzimy Chrystusa, który wędruje przez miasta i wioski Galilei. Wędruje i naucza. Jest to scena, która często powtarza się we wszystkich Ewangeliach, gdyż zadaniem Chrystusa, jak wiemy, było ustanowienie Królestwa Niebieskiego na ziemi poprzez najpierw swoje nauczanie i cuda, leczenie chorych i wszystkie znaki, które były, są to znaki mesjańskie o nadchodzącym Mesjaszu, o nadchodzącym Królestwie Mesjańskim. Chrystus więc w dzisiejszej Ewangelii idzie przez miasta i wsie i naucza i głosi Ewangelię o Królestwie Bożym. Także spełnia swoje główne zadanie jako Mesjasz, który nadszedł. I widzimy zaraz za nim ewangelista nadmienia, że wędrują również apostołowie 12. Nazywa ich już nie 12 apostołami, lecz 12. To oznacza, że cyfra 12 w Ewangelii już przybrała wymiar tak jednoznaczny, że zawsze odnosi się do tych 12 apostołów, których wcześniej Chrystus wybrał i które tworzą jak gdyby najważniejszą grupę tych, którzy za nim idą. I wreszcie trzeci element, trzecia grupa osób, które w Ewangelii są dzisiaj przedstawione, to są kobiety. Kobiety, które wędrują za Chrystusem i niektóre z nich użyczają im, apostołom i Chrystusowi ze swojego mienia. Wiemy, że Chrystus i apostołowie to są wędrowni nauczyciele. Nie mieszkają nigdzie, przechodzą z miasta do miasta, jak często słyszymy w Ewangelii i czasami też, jak Chrystus sam mówi, nie mają gdzie głowy złożyć.
Pierwszą kobietą wymienioną w dzisiejszej Ewangelii jest Maria Magdalena. Ewangelista Łukasz dodaje tutaj pewien ważny szczegół opowiadający o historii jej życia. Ewangelista dodaje, że z niej wyszło czy opuściło ją 7 złych duchów. Wiemy, że liczba 7 ma wartość symboliczną, wartość określającą w cudzysłowie w tym kontekście coś doskonałego. Musiała Maria Magdalena być pod silnym wpływem złych duchów. Niekiedy w Nowym Testamencie być opanowanym przez złe duchy oznacza być ciężko chorym. Także Maria zawdzięczała Chrystusowi swoje zdrowie, na pewno psychiczne i na pewno też duchowe. Przede wszystkim może właśnie duchowe. Nic dziwnego, że szła za nim jako jego uczennica. Kobiety, które idą za Chrystusem, to są jego uczennice, te, które wsłuchują się bardziej niż wszystkie inne w słowo Chrystusa. I dalej również dzisiejsza Ewangelia wymienia jeszcze inne kobiety po imieniu: Joannę, żonę Chuzy, urzędnika z domu Heroda Antypasa z Galilei. Joanna to jest piękne imię hebrajskie. Joanna pochodzi od Johanna, od tego samego imienia męskiego Johannes, czyli Johanan, czyli Jan Chrzciciel. Jan Chrzciciel, Jan po hebrajsku jest Johanan. Jan oznacza po hebrajsku, jest trochę dłużej to się wymawia, jest złożony z dwóch części. Jo to znaczy Bóg, Hanan jest łaskawy. Także kiedy słyszymy o imieniu Joanna, to jest kobieta, której Bóg okazuje się być łaskawy. To imię to właśnie znaczy. Natomiast Maria Magdalena, pamiętajmy, Magdalena to jest przydomek, pochodzi z miasta Magdala, które po dzień dzisiejszy wykopaliska archeologiczne zostało odkryte nad Jeziorem Galilejskim. Bardzo ciekawe miejsce, które warto odwiedzić, będąc nad Jeziorem Galilejskim. I wreszcie jeszcze jedna kobieta, której bliżej nie znamy, Suzanna, która w języku hebrajskim Suzanna pochodzi od słowa hebrajskiego Szoszana. Szoszana, czyli lilia, czy piękny kwiat. Także wszystkie te imiona mają też swoje oczywiście odpowiedniki hebrajskie. Widzimy więc w dzisiejszej Ewangelii wspaniałą scenę. Chrystus na czele, za nim apostołowie i dalej idą również w opisie ewangelijnym kobiety. Obraz Kościoła wędrującego, pielgrzymującego, który również można zaaplikować do dnia dzisiejszego.
My wszyscy, kobiety, mężczyźni, kapłani, biskupi, papież, wędrujemy za Chrystusem, bo On jest nieustannie obecny w swoim Kościele i przede wszystkim On jest źródłem głoszenia Słowa Bożego. On jest źródłem nauki, którą Kościół katolicki, posłany i stworzony przez Chrystusa, głosi po dzień dzisiejszy. Rozważajmy i medytujmy tą piękną scenę. Chrystus wraz z apostołami, z kobietami, Kościół w pielgrzymce ku wieczności.